To jest normalnie najlepszy musical w caluśkiej Equestrii.
Musi być dobry, skoro Rainbow Dash tak mówi. Przecież ona nigdy nawet nie lubiła musicali.
Zgadza się. Kucyki co chwila śpiewają piosenki, gdzie popadnie i to bez żadnej zapowiedzi. Kto tak robi?
O Manehattan ciągle mi się śni. W wielkim mieście życia kocham rytm. Tutaj zawsze, kiedy masz już dość, ja podam ci pomocną dłoń. Gdy ktoś się dąsa, po co złość? Rzuć dobre słowo, pociesz go. Stanie się cud, przeminie gniew i zmieni się wnet w śmiech.
Witamy w hotelu Mój Konik. Panie pozwolą, że zaniosę bagaże do pokoju.
Pod warunkiem, że przyjmiesz w zamian ten klejnot.
Ho, ho, ho! Zaraz wydam resztę.
Proszę to zatrzymać i żadnej reszty.
Wszystko z siebie dam, pokażę wam, że świat nie jest zły. Wszystko z siebie dam, poprzeczkę podnieść chcę. Niech w tym mieście znów da się żyć.
Proszę, ja poczekam.
Hej, dziękuję.
Proszę wziąć mój.
Uuu, dziękuję.
Mówią mi, Rarity, tak nie można, przestań, to błąd. Dla każdego serce masz. Nie warto iść pod prąd. Nie robię sobie z tego nic, nie ugnę się, o nie. Kiedy widzę zło, przyspieszam krok i uśmiech piękny ślę.
O Manehattan ciągle nam się śni.
Co jeśli w strasznym korku tkwisz? Nie marudź i zrób to, co my.
Dobrą minę do złej gry.
Wszystko z siebie daj, życzliwość w mieście to rzadki skarb. Wszystko z siebie daj i będzie raj. Miasto moich snów, a w nim ja. A w nim ja.